Witam was, moi drodzy, witam was pięknie w nowej serii Far Cry. O, tutaj ładnie sobie strzelimy w lampkę. Właśnie miałem przez chwilę taką rozkminę, czy to są prawdziwe światło cienie, czy nie, bo o ile pamiętam, kiedyś to nie były takie do końca światło cienie, to znaczy ta lampka, myśl, ludzie myśleli, że ta lampka to nie są światło cienie, tylko taki efekt po prostu. Ale wydaje mi się, że w jakimś stopniu to były światło cienie, tylko kiedyś jeszcze jak się grało w tych średnich detalach, czy niskich detalach, to tak tego nie było widać, ale tu się odbijają na przykład te dwie rury, tak, które są, więc i one się ruszają, więc to, to musiał być światło cień. Może nie aż tak obfite jak na Doomie trzy, ale jednak. Ło! Co to było? Co to jest? Ej, ale, ale ja nie rozumiem w ogóle, co tu się dzieje. Ja w ogóle nie rozumiem, co... <gasps> Ja! Poczekajcie, czekajcie, a czy to nie jest czasami to, co kiedyś nazywano w grach fizyką? Hmm, wydaje mi się, że to jest, że to jest ta osławiona fizyka, która kiedyś podobno była w grach. Hmm, ciekawe. Tu już zebrałem pancerzyk, jakby co, jakby się ktoś zastanawiał. O, jak dobrze.
I suggest you search the hut for weapons and equipment.
Very nice, yeah. Ten se tam łowi ryby, ale już nie łowi ryb. Łowił je, ale już ich nie łowi.
Stay low to avoid contact.
I jest pięknie.
You don't really want to alert the guards.
No, goście. Chodźcie, jak takie kozaki jesteście. O, jakaś kiełbacha. No, chodźcie, kozaczki. Chodźcie. Come on. What you waiting for? Christmas? A, chodź, chodź. Yeah. Kurde, jakieś mięso się rusza. To jest... Yeah, to jest nieprawdopodobne. To jest ta fizyka, co kiedyś, kiedyś tam słyszałem od starszego brata, że kiedyś coś takiego było na grach. I jest pięknie. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję sobie. E, no, w dzisiejszych grach nie zawsze spotyka się fizyka, a już na pewno nie na takim poziomie jak w dwa tysiące czwartym roku. Tak można powiedzieć, że fizyka like in two thousand four.
To były... To były dobre czasy, to były dobre, to był dobry rocznik. To zaczęło się praktycznie od... No może nie zaczęło się od Far Cry'a, zaczęło się od Call of Duty. Ten dobry rok zaczął się od Call of Duty, no i następnie to w sumie przełom dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery. No i oczywiście, u, granaty nawet są.
Jack, I've been able to tie your compass in with the transceiver, which means that now I can supply you with a movement marker.
No i oczywiście, moi drodzy, um,
It should give you a rough idea of where to go at least.
i oczywiście, moi drodzy, Halo, czyli konwersja długo w tamtym czasie wyczekiwana konwersja, długo wyczekiwana w tamtym czasie, oj, nie mogę zebrać, długo wyczekiwana konwersja Halo, tak? Od tego się praktycznie zaczęło. To były dwie, co by nie mówić, wspaniałe gry na, P na peceta, tak? Call of Duty i, i Halo. Później z kolei, który co prawda pojawił się po ponad dwóch latach na, na peceta, ale ponad dwóch latach, ale przynajmniej się pojawił, to było ważne, to było, to było coś, nie?
Use your binoculars to survey the surroundings.
O, mam kurde binoculars.
Notice that they have a sound enhancer and movement tracker. Doctor Krieger has fitted everyone on the island with locator signals that you can track using spyglass.
Binokularki były niezłe, bo binokularki nie tylko oznaczały wrogów, to znaczy oznaczały.
Search every inch of this damn island!
Oznaczały to,
Let's figure out what the hell is going on here!
to daleko powiedziane. To oznaczenie, co my znamy z późniejszych Far Cry'ów, to jest oznaczenie, gdzie już widać przeciwnika, tak?
Can do!
My mamy po te binokulary, cel tych binokularów jest taki, żeby zaznaczyć przeciwnika i żeby był widoczny. Natomiast w far, pierwszym Far Cry'u po prostu można było sobie dostrzec, ilu jest wrogów i gdzie oni są, ale można było też słuchać, co, co, o czym sobie gadają, ale nie, to nie oznaczało ich na stałe. Trzeba było po prostu wykazać się pamięcią i, i zapamiętać, gdzie są, nie? Nie dało się tak. Nie dało się tak, jakby się komuś wydawało. Kurde, fa-, dalej se te fa-, fajnie se te fale wyglądają. Dalej se to fajnie nawet wygląda. No, Far Cry, Far Cry. Far Cry był bardzo fajną grą. Wprowadził i, i z dosyć zaawansowaną fizykę. Far Cry był o tyle wyjątkowy. On wyszedł jakoś w marcu dwa tysiące, marzec, kwiecień dwa tysiące cztery. Marcu chyba. Tak mi się jakoś kojarzy. Zaraz przed Painkillerem.
You should try to acquire one of their vehicles and drive to the helicopter refueling pad.
Dosłownie na miesiąc chyba przed Painkillerem się pojawił.
It's on the other side of the island.
Chociaż już pod koniec dwa tysiące trzeciego roku pojawiały się gdzieś filmiki na jego temat i ludzie nie mogli uwierzyć w to, co widzą, tak?
From there, you could use one of their boats to escape.
To była naprawdę jakaś taka, no, no mega e, e, rewolucja. Może nie rewolucja, ale gra była dosyć nowatorska. Jakieś rybki se pływają.
Co prawda większość taka sama, ale, ale były. O! Tu się też da przelecieć. Wiadomo, że nawet na Turoku dawało się pływać i pod wodą, więc e, pływanie w, w Far Cry'u nie było niczym nowym, ale chodzi o jakość tego pływania, tak? Tam jest kolo. Ja bym się mógł tam na tą drabinę dostać, tylko tu jest gość. Tam jest jeszcze jeden gość.
You see that? Get that guy!
O mój Boże, oni nie zauważyli. Wybacz. O. Chyba dostał w czoło. Włączyli alarm. Co raczej dobrą wiadomością dla mnie nie jest.
Take care. The mercenaries are trained to work together. If you alert one, they will the other.
Wybacz, gościu. Ten zerwał prosto w głowę. Oho. vvitchaven. Nie strzelaj po roślinach, proszę cię. Ja cię bardzo proszę, nie strzelaj po roślinach. Prosto, gościu, na klatę, nie? Oj, vvitchavenko. Zmień pozycję. O kurczę, tutaj przez te budynki przechodziły pociski. O nie, mogę zginąć. O nie. O kurczak. Niedobrze. Za dużo mi zdrowia, za bardzo.
You want some of this?
Co by nie mówić, gierka mnie ostrzegła, widzieliście? Koleś przebiegł i ruszył beczkę. Beczka przeszła, więc już mogłem się domyślić, że coś jest na rzeczy, ale ja stąd spieprzam. Spieprzam, ponieważ ja mam apteczkę na tamtym, e, w tamtej chatce. Nie wiem, czy mam tam pancerz. Tam jest gościu jakiś. Tam jest jakiś kolo. Widziałem go. Widziałem go, widziałem cię, kolego. Widziałem cię, kolego, ale ja i tak, i tak muszę iść po apteczkę. Hm. Przynajmniej mam czerwoną kartę. Zabrałem ją. Okej. Więc teraz jest okej, tak? Tam jest gościu, widzę go. Nie potrafię, gościu. Chyba zginął. Chyba, chyba mu się zginęło. Jak myślicie, umarł? Nie przeżył. Nie przeżył tego starcia z vvitchavenem. Na Far Cry trzeba było uważać, bo Far Cry nie był prosty. Nawet jak się na najniższym poziomie trudności, to ta gra nie była prosta.
Nie, to pewno pod tym supermarketem
<laughs>
jest i dlatego może.
Dobra. <clears throat> Czekajcie, a czy tu się dawało jakieś ciachać? Nie, to jeszcze w tej grze jeszcze tego nie było. Na, na Crysisie to było, że można było odrąbać palmę, nie?
Muszę wejść do góry. Jeszcze raz zobaczyć, czy tam kogoś nie ma. Jest tam gościu. Widzę cię. Haha, yes, mate! Zginąłeś przez przypadek. Zginąłeś przypadkowo. Gryzła cię mucha w nogę. Dobrze jest. No fajnie, fajnie się nawet strzelało z tych broni na Far Cry'u. Ale tak jak mówię, nie był prosty. Poza tym nie miał opcji zapisu w dowolnym momencie. To go odróżniało od wszystkich innych F P S-ów wydanych w dwa tysiące czwartym roku. Na Half-Life dwa dawało się zapisać. Dawało się zapisać. Ha! Ja cię, jaka fizyka. Dawało się zapisywać grę. Na Painkillerze dawało się, na Doomie trzy dawało się zapisywać. Na, chyba nawet na Halo się dawało zapisywać. Na Call of Duty, czy na Call of Duty dawało się zapisywać? Wydaje mi się, że tak. Jesz-, jeszcze w pierwszym Call of Duty zapisy były. W drugim Call of Duty zapisów już nie było. W drugim Call of Duty zapisów już nie uświadczyliście. Niestety. Okej. Nieźle, nie? Tyle amunicji do karabinierów. Czasami te karabiny nie znikały, gdy e, zbieraliśmy amunicję. Tu jest jeszcze apteczka. Tu już chyba nikogo nie było, wydaje mi się. Redneck Today. W którymś z, w którejś z chatek widziałem jeszcze taki ma- magazyn, w którym jest postać, jakaś żołnierka, która wygląda dokładnie jak e, ci, em, e, ci komandosi z Half-Life'a, z Opposing Force'a. Tak to wyglądało, tylko że ich damska wersja. <laughs> No dobra, no to chyba co? Sukin kocie. Ale mnie bydlak opędzlował z pancerza. Mówię, że niełatwo, niełatwo.
Bydlaczek, cebulaczek. Wiecie, zobaczę, ale nie było, nie. Był checkpoint. Tylko. Niestety bądź niestety.
I think they may be keeping Val in the old carrier refueling station.
A czekajcie, ja mógłbym wejść do tego jeepa, ale ja...
You'd have to check it out up close, I'm afraid.
Carrier?
Yes, the Japanese Navy beached one of their light carriers on this island during World War Two.
Sukinsyn.
Crowe's mercenaries have refitted it into a helicopter refueling station.
This whole deal gets stranger by the minute.
You don't know the half of it. Just be careful.
Muszę iść na górę. Muszę wejść na górę, bo tam może być snajpera. Wiadomo, jak są snajperzy, no to snajpera też musi być, nie? Chyba. Nie. Gość zginął. No nic, nie ma snajpery? O kurczak. No to niedobrze. No to niedobrze, panie Bobrze. Jeszcze pancerz, okej.
Found him! Got your number!
Zginęło ci się, gościu. Tak troszeczkę. Tak się troszkę wykrwawiłeś. O nie, jak ja tego pojazdu nie, nie przepadałem za tym pojazdem. Już się nim zakopałem. No nie, no. No bez jaj. <laughs> Dopiero co go użyłem i się nim zakopałem. Jeszcze, żeby było zabawniej. Mam nadzieję, że się... Że się sam nie... Aha, bo tu była stamina, no tak. Nie. Nie mam pojazdu. Straciłem pojazd. Dopiero co w nim do niego wsiadłem i już go straciłem, ale jajo. Patrzcie się na to. No i co? I to powinno było się przesunąć. Ja się przesunęło. O nie, bo to może wybuchnąć. Teraz wybuchło. <laughs> Takie rzeczy. A, poczekajcie, bo to jak wybuchało, to się kręciło chyba później. Nic, mam chyba iść tam gdzieś.
Tak mnie się wydaje. Zebrałem sobie jeszcze karabinek. W tą grę po prostu nie było sensu grać, moi drodzy, szybko. Fajnie się nawet e, oświetlenie rozchodziło po tej broni. Co? Ej, że umrzyj. Czasami lepiej z okularkami chodzić. Przynajmniej jesteście w stanie kogoś wypatrzyć. Przyznam, że nawet jak grałem w Far Cry'a sześć, to Far Cry sześć ma podobną rzecz jak Far Cry... Czekajcie, co to było? Taki jakiś kamień się pojawił. Coś mógł zebrać? Co to było? Jakby coś do zebrania, czy co? Far Cry sześć miał podobną rzecz jak Far Cry trzy, czyli niby są palmy, niby są wyspy, ale to nie jest dokładnie ten sam klimat, co na, co na Far Cry'u jedynce. To nie był dokładnie, moi drodzy, ten sam klimacik. Idziemy sobie po dżungli. Go to the carrier, czyli do lotniskowca, tak? Wydaje mi się, że to się gdzieś tam szło. Ale mogę się mylić, oczywiście. Mogę się mylić. No ale tam się chyba idzie, bo tam jest ten, jakaś wieżyczka, jakiś bunkier jeszcze. Naprawdę, naprawdę ta, ta gra, moi drodzy, robiła ogromne wrażenie swego czasu. Tu jest jakiś dzik. Lepiej mu zejdę z drogi.
You see that?
Did you see that?
Tu był buggy. A usłyszałem tu gościa. Nie jestem pewien, że gdzieś by... O, jest tu. Sorry, kolo. Mam nadzieję, że nie masz mi tego za złe. Tego też. Haha, yeah! Wybaczcie. Nie chciałem gościa. Tak wyszło. Toggle fire mode. A. A, to był granatnik jeszcze. A, to ten jeep jest lepszy. O, i zapisał mi grę. Sorry, bro. Chcesz czegoś, gościu, to podejdź. Bez szans. Mam granatnik sobie lubię. Yo, man! No dobra, to nie było mądre. To nie było ani trochę mądre. Wiem, że tu jeszcze jakieś jedno ciele wyskoczyło. Yeah, man! O nie, co się stało? Co? Chyba chodzi o to, że wyleciał jeep w powietrze. Okej. Bum! Bum siakalaka. Siakalaka. Zawsze to więcej amunicji, nie? Amunicji na Far Cry'u na ogół nie brakowało. Zabić papugę. Misja zabić papugi. Kill them all!
Co? Skąd? Skąd? Co? Tam jest motorówka. O nie. Gościu, nie myślałeś, że nie wiem, gdzie jesteś? <laughs> Za dużo razy już to powtarzam. Sukin koty. No nie, no to... To to zrobiłem mistrzowsko. Ten chyba został, ten chyba zginął ze strachu. Dobra. Ten chyba zginął ze strachu. Pamiętajcie o tym, że ja tu gram na easy. Facet zginął. Okej. Tu by się przydało zrobić zapis teraz. Tu był chyba zapis teraz. Yeah, man! Okej, tu jakiś rozbity japoński samolot. Skąd wiem, że japoński? Bo ma czerwone kółko na boku. Że już to kiedyś widziałem, to wiem. Widziałem to kółko. Okej.
Jestem ciekaw, czy w porę zauważę przeciwnika, jak będę chodził z tymi binokularami. I tu jest Aircraft Carrier, czyli lotniskowiec. I gra zrobiła mi zapis, a więc ja wam dziękuję i zapraszam na nowy odcinek. Bywajcie.